Siema, dzisiaj bez intra, dlatego że nie chcę dostać copyrightów na ryj, a mi tylko jedno w głowie siedzi. I nie, na pewno to nie są jak Leosiowe szklanki, no kurde, jedyny hit, jaki znam od niej, ale okej. Zapraszam was do odcinka, mam nadzieję, że usprawiedliwienie przyjmiecie. Siemano ekipo, witam was serdecznie, a dzisiaj temat zaległy. Już od miesiąca, ale zaległy. I nie chodzi tutaj o to, że to jest Tiger w kolaboracji z kimś, w końcu. I to nie jest kolaboracja z jakąkolwiek grą, firmą produkującą gry i tak dalej. Nie, to jest kolaboracja z kimś, a nawet z dwoma osobami, chociaż że do tego to ja nie mam pewności. Tiger Baila Ella, o kurde, albo jak inni lubią Tigirl. Ja nie wiem, jak to kurde recenzować, jako energol dla kobiet? Stricte dla kobiet? Czy to jest po prostu energol w kolaboracji z Young Leosią i Bambi? Co tego drugiego to ja nie wiem, o co chodzi z tym. Czy to jest jej siostra, czy to jest jej alterego, czy to jest w ogóle ktoś inny, jej przyjaciółka, nie wiem. Jeżeli macie jakiekolwiek informacje na temat Bambi, proszę, dajcie mi znać, ale tu Young Leosi nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Wszyscy znają szklanki, wszyscy kurde znają. Jeżeli ktoś nie zna, winszuje. Chyba nie miał nastoletniego życia albo jeszcze nie wlazł w ten piękny okres. Na tym kurde się wychowali. Niektórzy tego nienawidzą, ale słuchają po 20 razy. Dobrze komentarze mówią. Tak, i mamy Tigera Baila Ella, który jest formalnie rzecz ujmując Tigerem w kolaboracji z Young Leosią i Bambi o naprawdę niesamowitym designie. Jakby coś to na dworze koszą żyto. Mieszka blisko pola, jak coś, to jest kurde coś pięknego. Nie ma, że coś. Więc przedstawmy tego panocka. Mamy DJ-a. Formalnie chyba Young Leosia pierwotnie miała być DJ-ką, ale wydała parę kawałków, albo Bambi jest DJ-ką, nie wiem, ale mamy konsoletę DJ-ską, mamy dwoje DJ-ów, fanów i tak dalej. Tutaj, kurde, nie wiem do teraz, co to jest. Czy to jest background, jeżeli chodzi o DJ-owanie? Nie wiem. No i reszta jest właśnie takim tym, są znaki, żeńskie znaki, na przykład przy Tiger Design naprawdę jest 10 na 10. Tiger znowu odpierdzielił świetną robotę. Ich designy można, kurde... <laughs> Możecie się uczyć, firmy energetykowe, ok? Możecie się uczyć. Smak naprawdę niesamowity, bo mamy wiśnię, ale i gumę balonową. Wiśniowa guma balonowa. Wiśnia ostatnio bierze coraz szersze progi, coraz więcej firm postanawia dodać ten smak do swojej gamy. Niektórzy robią to dobrze, inni trochę mniej. Może w końcu Monster wejdzie z Ultra Blackiem? Nie wiem. Na razie mamy to, co jest. Ale kurde, tak od razu z bomby wiśniowa guma balonowa. Wiemy, że guma balonowa od Tigera jest jedną z lepszych gum balonowych na rynku. I tak to jest, że niektórzy ją lubią, niektórzy jej nie cierpią. Ja ją postawiłem na równi z G-Fuelem Ninja Cotton Candy. A jak to będzie tutaj? Przekonamy się za niedługo. Na razie wartości odżywcze i tym podobne. No, w wartościach odżywczych to jest standardowy jak na Tigera, ale najpierw co? Mamy sok wiśniowy, to już muszę na początku podkreślić. Mamy sok wiśniowy, jest kozak. A tak mamy wodę, sok jabłkowy z zagęszczonego soku, Energol oczywiście jest 0. Jedyne cukry jakie są, są naturalnie występujące, a wiśnia jest znana z tego, że ma od cholery tych cukrów, więc dlatego może jest 1%. No dobra, sok jabłkowy zagęszczonego soku, dwutlenek węgla i po nim dopiero sok wiśniowy, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy i cytryniany sodu, kofeina i notyzol, stabilizatory, czyli guma arabska, estry glicerolu i żywicy roślinnej, koncentrat z czarnej marchwi, aromaty i wzmacniacz smaku, erytrytol, substancje słodzące mamy sukralozę i acesulfam, witaminy, niacynę, kwas pantotenowy, B6 i B12. Jeżeli chodzi o barwniki, na razie nie ma nic. Chwała, chwała. Czyli barwiony jest koncentratem z czarnej marchwi. Po prostu koncentratem z czarnej marchwi. A wartości odżywcze 50 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 10 gram cukrów i węglowodanów również, żadnego białka, 70 mg soli. Już powiedzmy tak, żeby nie męczyć z żadnymi setnymi grama. Niacyny tradycyjnie 35 mg, witaminy B6 3,5 mg, witaminy B12 czy nawet 0,35 albo 3,5? Nie, 3,5, wydaje mi się, że 3,5. Witaminy B12 0,25 albo 2,5 mikrograma. Tutaj jest zawsze ten kurde ale. Okej, najprawdopodobniej przy okazji poprzednich odcinków wprowadzałem was w błąd. Bo jest oczywiście 3,5 mg witaminy B6 i 2,5 mikrograma witaminy B12. Dobrze, że żem to zauważył. A dlaczego mi nikt kurde nic nie pisał? Od czego są komentarze? Nie, może naprawdę coś dobrze mówiłem, tylko że wiecie, kurde. Jak mogłem powiedzieć 0,5 to 0,25, przecież 25 to jest połowa pół. No otwórzmy to lepiej i sprawdźmy, bo Sytar jest cymbałem, który czasem musi palnąć gafę. Od czego tu jest? Tiger Baila Ella. Kolaboracja Young Leosia x Bambi x Tiger. Smak gumy balonowej o smaku wiśniowym. Wiśniowej gumy balonowej. O! Stricte guma balonowa. Ej, centralnie tu pachnie gumą balonową, ale nie czuję tutaj takiej wiśni, że wiecie, wiśni. Ulala. Chociaż jakbym się tak mocniej zaciągnął, to jakiś taki milutki wiśniowy zapaszek zaczyna się kurde wybijać, ale to jest stricte guma balonowa. I kolorystycznie kiedyś był podobno Tiger o smaku gumy balonowej w różowym wydaniu, bo wiecie, jak jest guma balonowa, to albo niebieski napój, albo różowy. I wątpię tutaj, żeby ktoś pomieszał niebieski z różowym, tutaj czerwonym, bo nie ma nawet błękitu brylantowego. Nie ma błękitu brylantowego, więc ej. A ja muszę jeszcze wygrzebać stamtąd szklankę. Okej, miejmy nadzieję, że nie pękła czy nic takiego. To nie był kurde jakiś taki rzut wymyślny. Myślę, że tu się zatrzyma, nie wiem, na kocu, a tu się tak niefartownie potoczyło pomiędzy i... A to nawet dodawało scenerii. Więc ja nie narzekam. Kolorystycznie róż albo czerwień, albo połączenie, bo wątpię, żeby to był niebieski z czerwonym połączony. Ciemny czerwony! Odpowiada, kurde. Ty, kolorystycznie odpowiada. Bo jak dajmy na to macie frity, to one też są takie ciemno-czerwone, jeżeli chodzi o opakowanie i same gumy, to mógłbym jednak powiedzieć, że takie trochę jaśniejsze. Ale tutaj jest mętny, tak jakbyście rozpuścili gumę balonową w napoju. Ej, aż jestem ciekaw, jak to będzie smakować.
Za chwilę powinienem też, kurde, pójść po cukierkowe rankingi, ale to za chwilę. Ja chcę na razie wiedzieć, co przez miesiąc straciłem. No, kiedyś to musiało być. Kurde. <laughs> Jeżeli chodzi o autentyczność, to mogę powiedzieć, że 10 na 10. Tu można wyczuć obydwa smaki. I wiśnie, i gumę balonową. Gumę balonową, jeżeli piliście, to wiecie, jak to będzie smakować. Jeżeli ktoś jeszcze nie pił tego. Tigerla. Kurde. Lekkie jest pieczenie, jakby coś, ale to jest tak leciutkie, że aż niewyczuwalne. Pamiętajcie, sok wiśniowy. On też lubi sobie troszeczkę zapiec czy coś takiego, ale ej. Smak jest na tyle mocny, intensywny, może za bardzo słodki, ale na tyle intensywny, że można powiedzieć, że to jest porządny smak. I jeżeli chodzi o sam smak gumy balonowej, wiśniowej gumy balonowej, do porównania tego do fritów czy mamby, mógłbym powiedzieć, że to nie wystarczy. Jeżeli Tiger wyszedłby z wiśniowym energolem, stricte wiśniowym energolem, to by było idealne porównanie, bo mamy na przykład tego rodzaju dziki i tak dalej. Frugo. Soreczki. Myślę, że to by było na poziomie B-Powera Japan, którego nie mogłem nigdzie znaleźć i nigdzie nie ten. Widziałem, widz wysyłał na Discordzie, chyba Sejny wysyłał na Discordzie, że w gazetce jest B-Power Japan, więc jeżeli jeszcze nie mieliście go, spróbujcie go teraz poszukać, zanim zniknie na jakiś czas. Wątpię, żeby Biedronka nie przywróciła go z powrotem, tym razem jako smak taki, wiecie, że łatwo go będzie można znaleźć. To mogłoby być porównanie tego Tigera do tamtego, ale chociaż wiem, że Biedra leci bardziej w cukierkowe smaki, a nie gumobalonowo podobne. Jeden ich gumobalonowy to był tak autentyczny, że aż zamieniał się w kwas, jak dopiłeś go do końca. Więc dlatego poradziłbym wam, jeżeli jeszcze macie B-Powera Carnival, rozłóżcie go na 2 dni. Wtedy ten smak gumy balonowej nie przejdzie w taki nie wiadomo co. <clears throat> I właśnie jak to mógłbym powiedzieć, jeżeli chodzi o procenty? Jednak 60% bym powiedział, że to jest guma balonowa, a reszta to jest taki smak stricte wiśniowy. Bo guma balonowa, jeżeli piliście, jeszcze raz to powtórzę, jeżeli piliście Tigera Bubblegum, który jest ogólnie dostępny, wy wiecie wtedy, że to będzie smakowało podobnie, ale jeszcze z domieszką wiśni. Ghosta Sour Patch i myślę, że nawet tego Rejza, co ostatnio piłem, tak 2-3 tygodnie temu, nie przebije. Pamiętam, że to były takie idealne proporcje, ale trzecie miejsce, poczekajcie. Według mnie to jest lepsze od Tigera Bubblegum, ale poczekajcie. No. I mamy trójcę amerykańską, czyli Ghost Sour Patch, Raze Frankensour i Ghost Warhead Sour Watermelon. Mamy trójcę na trzech pierwszych miejscach, ale Tiger Hippie Candy czy aby na pewno byłby lepszy? Nie! Intensywnością na pewno ten wygrywa nad nim, więc dlatego co czwarte miejsce? Nawet myślę, że wygrałby nad Ghostem Warhead. Chociaż do tego to bym musiał bardziej tak do tyłu z tym polecieć, bo naprawdę dawno temu piłem Ghosta Warhead. Ja pamiętam, jaki to był pieron kwaśny. Jeżeli chodzi o autentyczność, to myślę, że naprawdę tutaj jesteśmy zgodni, jeżeli piliście i nie mieliście i nie macie czegoś takiego jak moja siostra, że dla was kwaśne to nie jest kwaśne, tylko prędzej byś powiedział, że to jest słodkie. Jeżeli macie coś takiego, to nie zrozumiecie, o co mi chodzi. I właśnie, kurde, jak mówiłem, Tiger Bubblegum jest od niego gorszy, bo jednak, kurde, tam brakowało tego wiśniowego smaku, który jest tutaj. I był o wiele słodszy od tego. Chociaż i tak ten jest przesadnie słodki. Więc dlatego dajmy to na razie na trzecie miejsce. Może kiedyś Tiger Hippie Candy i Tiger Marshmallow wrócą i ja się wypowiem o tym o wiele większym stopniu niż teraz. Że wiecie, kurde, to był naprawdę spoko energol, autentyczny, a Tiger Hippie Candy, bo lubię Skittlesy, to jednak wolę go o wiele bardziej. No, kto by w to uwierzył, co nie? Dobra, dajmy to na razie na trzecie miejsce. Fajna kolaboracja, naprawdę fajny smak, naprawdę, jeżeli nie próbowaliście, szukajcie. Szukajcie, bo warto.
Może kurde wejdzie do ogólnego obiegu, bo wiecie, taka kolaboracja to nie warto by tego kurde 2 tygodnie i żeby zniknęło. 2 tygodnie bądź miesiąc. Trzeba to rozrastać. Dobra, według mnie to by było na tyle. Jeżeli Tiger jeszcze zrobi jakąkolwiek inną kolaborację z kimś i ten smak będzie naprawdę kozacki jak ten, to będzie świetnie. W ogóle Tiger ostatnio kurde poprawił się, tak samo jak B-Power i tak dalej. Czyżby coś było kurde na rzeczy? Nie wiem. Może to tylko ja. Według mnie jest progres i to potężny. A jak już to mają Dariusza Michalczewskiego, to on ich naprostuje. I będzie kurde Tiger wydawał bardzo dobre energole, prawda?